Jak się dowiedzieliśmy, Federacja Konsumentów odnotowuje coraz większą liczbę zgłoszeń dotyczących usług firm oferujących wymianę kuchenek bądź piecyków gazowych.
A, jest zawarta
Oferta ta zazwyczaj kierowana jest do osób starszych i w wyniku podpisanych dokumentów, w tym umowy recyclingu i umowy kredytowej, trudna jest do odkręcenia na drodze prawnej. Bo jak udowodnić, że konsument podpisując dokumenty został wprowadzony w błąd, skoro własnoręcznie podpisał dokumenty, wyrażając w ten sposób zgodę na płacenie kredytu, na który często go nie stać. Wyżej opisane fakty przez Federację Konsumentów bezpośrednio doświadczyła mieszkanka Świnoujścia, 75-letnia Anna N.
30 sierpnia około godziny 17 zapukał do drzwi pan i mówi, że jest z gazowni, ze Szczecina. Kontrolują szczelność kuchenek, ponieważ ostatnio w tym roku było sporo wypadków z gazem i dlatego oni kontrolują. Ja mówię, że nie było żadnego ogłoszenia w tej sprawie, więc skąd? Ale on, nie zwracając na to uwagi, tylko prosto do kuchni idzie i jeszcze zanim ja weszłam, to on już stwierdził w kuchni, że jest nieszczelna. Popstrykał tam jakimś tym przedmiotem, urządzeniem, do tego popstrykał i mówi, że jest nieszczelna.
Mhm.
Byłam zdziwiona, bo co roku jest sprawdzana przez właściwych tych kontrolerów. No ale jak powiedział, że nieszczelna, to się wystraszyłam.
Pani Anno, czy ten pan legitymował się jakimiś dokumentami?
Miał tylko wywieszkę na piersiach.
Czyli identyfikator miał, tak?
Nie, to nie był pełny identyfikator, jak się okazało, bo jak się okazało, to była tylko tabliczka z napisem gaz.
Mhm.
Nic więcej.
Mhm.
Ja nie zwróciłam tak uwagi, bo właśnie chwilę przed jego przyjściem wróciłam z zakupów.
Tak.
Byłam bardzo zmęczona, bo miałam kłopoty z chodzeniem, wtedy z kulią chodziłam.
Mhm. I co później było, proszę powiedzieć? Jak ten pan już doszedł tutaj i stwierdził, że ta kuchenka jest jednak zepsuta, to co?
I on no, powiedział, że napisze protokół i trzeba wymienić kuchnię no, w 20 dniach, albo mogą to zrobić teraz.
Mhm. Tak.
Więc ja pomyślałam,
A pozostałe ekipy jeszcze pani nie widziała.
że jeszcze nie, tylko on sam. I jak
I co? I zgodziła się pani po prostu, powiedziała, że tak, tak?
no, zgodziłam się, bo pomyślałam, no gdzie ja teraz będę kogo szukać, kto mi to wymieni, bo przecież sami nie damy rady, bo mąż jest niesprawny, siedząco, leżący.
Mhm. Tak.
I ja też problemy właśnie w tym czasie. Mówię, no to dobrze, zgodziłam się. I raz dwa, no,
Czyli za chwilę po tamtym panu przyszli następni panowie, tak?
bardzo szybko weszli, już kuchnię mieli prawie, wnieśli kuchnię, tę zabrali. Całość trwało jakieś pół godziny, nie więcej.
Mhm. W tym czasie podpisała pani jakieś dokumenty im?
Bardzo szybko się uwinili. On, to znaczy tak, jak tego tutaj montował, to tam z tym panem Markiewiczem Podpisywałam, bo on wypisywał tę umowę.
Czy mówił pani, jakie dokumenty pani podpisuje?
Nie, nie mówił, tylko podsuwał i umowę tę to widziałam.
To była umowa kredytowa?
Nie, umowa zakupu. Tam nie było o tym, z gwarancją.
Mhm. Tak.
Umowa i gwarancja. Na tym punkty, jakie gwarancja zawiera, tak.
Mhm. Zawiera.
No i ja podpisałam to, ale jak się okazało później,
I co, panowie szybko zrobili swoją usługę, podłączyli kuchenkę, powiedzieli do widzenia i poszli.
tak, i poszli. I poszli, tak. I ja następnego dnia poszłam właśnie do sklepu, zajrzałam, bo upewnić, jak to by...
Chciała się po prostu pani przekonać, jaki dobry interes pani zrobiła, tak?
Tak. I zobaczyłam, że ta cena, którą on wystawił, to jest dwukrotnie wyższa od tej właśnie w sklepie.
Mhm.
No, stwierdziłam, że naprawdę to nie może tak naciągać. I zadzwoniłam do niego, bo on zostawił telefon. I mówię, proszę pana, no za taką cenę, przecież te kuchnie są dwa razy tańsze.
Tak.
A on powiedział, że to już jest zamontowane i on nie może nic z odwrotu już nie ma.
Tak, a gdzie jest pani stara kuchenka, pani Anno?
A ja mówię, a oni zabrali.
Mhm.
No
Ta kuchenka tak stoi do dzisiaj, ta nowa tutaj, tak?
i ta nowa jest, z tym, że oni podłączyli, ale ja na drugi dzień, jak zdecydowałam, że nie będę jednak, rezygnuję z tej kuchni, to poprosiłam o odłączenie.
Czyli pani po prostu tej kuchni nie używa.
I nie używam od tej pory, właśnie gotuję na kuchence tej małej, takiej elektrycznej.
Sporo czasu minęło od tego czasu i na tej jednej kuchence elektrycznej, na tym jednym palniku tak się pani męczy, gotując obiad dla siebie i dla męża.
Tak, od 31 sierpnia.
Proszę pani, co na to firma? Co pan, z którym pani rozmawiała, że przyjedzie zabrać ją, wstawi nową?
Nie, w dalszym ciągu się upiera, że już nie. Ja mówię, przecież ja panu zgłosiłam na drugi dzień, już rozmawiałam, że na tych warunkach to nie godzę się. A w umowie jest napisane, że można odstąpić nawet bez podawania powodów.
Tak, i 10 dni ma pani, żeby właśnie zgłosić
Tylko z poniesieniem, tak, z poniesieniem konsekwencji, tam koszty takie.
kosztów. Mhm.
I ja się godziłam na to, bo mnie bardzo, bardzo zbulwersowało to jego oszustwo przede wszystkim, w jaki sposób on tutaj się dostał, bo jak później się okazało, myśmy tam pytali, prosiłam znajomych, żeby zrobili rozeznanie, to on wcale nie był przedstawicielem gazowni w Szczecinie. No więc takie oszustwa naprawdę bardzo mnie zirytowały i raczej z tego powodu, z tego oszustwa, że tyle ludzi ponabierał, to mówię, no nie, nie można dać.
Właśnie, czy pani słyszała, że inne osoby również w Świnoujściu w ten sposób nabyli kuchenki?
Tak, nawet w naszej klatce jest jedna pani i w tamtej drugiej klatce też jest, z kolei jej wmówili piecyk gazowy, łazienkowy, chociaż ona mówiła, że była bardzo zaskoczona, Bo działał dobrze, nic nie czuła, było kontrolowane było każdego roku tam przez pracowników gazowni.
Gazowy. Pani Anno, i zapytam, co dalej wobec tego?
I no i ja właśnie napisałam, najpierw dzwoniłam do niego, że ja rezygnuję z tej umowy, z poniesieniem wszystkich konsekwencji, jakie wynikają z tej umowy. On powiedział, że nie i już nie mogłam tego, więc poszłam do rzecznika praw konsumenta, zreferowałam jej to całe zdarzenie, powiedziała, że ona jest trochę bezsilna wobec tego zdarzenia. Skierowała mnie do prokuratury i ja poszłam do prokuratury i tam złożyłam właśnie to zeznanie, jak tam to było. No to było 6, czyli 7, nie,
6 października? Listopada.
września, bo to zdarzenie, zakup był 30.
Aha, cały czas mówimy o wrześniu. Czy prokuratura się odezwała w związku z tym już?
Tak, i prokuratura z tego, tak, i było, że skierowali do policji, bo ja jeszcze
Czy była może dzielnicowa tutaj u pani, czy dzielnicowy?
nie, tam wezwali mnie na komendę i tam zrobiłam zeznanie. Jak to było, zreferowałam całe. No,
I na razie wszystko pozostaje w formie dokumentów, papierów i nic więcej.
tak, było, no była decyzja pierwsza, odmowna, ale tyle faktów wskazuje na to, że to tak nie może być, bo i teraz odbędzie się sprawa, ciąg dalszy nastąpił jednak dalej i odbędzie się sprawa sądowa, tylko termin jeszcze nie ustalony, wkrótce ustalą. No i właśnie w związku z tym do tej rozprawy prosiłabym właśnie tych mieszkańców Świnoujścia, którzy w podobnej sytuacji się znaleźli przy takich zakupach, o świadectwo jakieś, czy właśnie o zgłoszenie się do mnie, na mój numer telefoniczny.
Nie komentujemy przedstawionego zdarzenia. Mamy tylko nadzieję, że inni nasi mieszkańcy, kiedy zapuka do nich pan przedstawiający się, że jest z gazowni, na chłodno wysłuchają i przemyślą złożoną propozycję. Oczywiście, zanim cokolwiek podpiszą.